Rozmawiamy ostatnio nieco więcej o AI Act, czyli dyrektywie Unii Europejskiej regulującej rynek sztucznej inteligencji. Rozmawiamy, bo z jednej strony wiele komentarzy, szczególnie od specjalistów, którzy starają się coś zbudować w Europie w oparciu o sztuczną inteligencję, czy zaproponować jakieś nowe rozwiązania, że to krępuje możliwości działania, że to jest śmieszne, bo podczas kiedy Amerykanie czy Chińczycy pędzą do przodu, my koncentrujemy się w Europie na ochronie wszystkich przed wszystkim. No ale z drugiej strony na przykład urzędnicy europejscy są dumni z tego, że jest regulacja, która powoduje, że najprawdopodobniej uda się zabezpieczyć Europejczyków przed ryzykami związanymi z wykorzystaniem AI. W tym jest trochę samoograniczenia też takiego po stronie państwa. Z drugiej strony uda się stworzyć rynek, na którym sztuczna inteligencja będzie dobrze służyła Europejczykom. No ale jak to zwykle z unijnymi rozporządzeniami bywa, coś wchodzi w życie i nagle okazuje się, że trzeba się pilnować, bo pojawiają się nowe obowiązki, które dotyczą również drobnych przedsiębiorców, jeśli tylko przypadkiem przyszło im do głowy dać swoim pracownikom do dyspozycji narzędzia sztucznej inteligencji. Dr Krzysztof Riedl, radca prawny w kancelarii Łaszczuk i Wspólnicy, ekspert między innymi prawa sztucznej inteligencji, jest naszym gościem. Witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
No i w zasadzie to jest tak ogromny temat, że nie wiadomo, od czego zacząć i ile uda nam się zmieścić, ale wydaje mi się, że najbardziej istotne jest to, żebyśmy powiedzieli jeszcze raz drobnym przedsiębiorcom, na co muszą zwracać uwagę, bo tak jak dotknęło ich bardzo bezpośrednio RODO, które też z początku, z pozoru wydawało się będzie jakimś tam problemem wielkich korporacji, a jest problemem wszystkich przedsiębiorców, no to też z tym AI Actem nie jest tak, że to tylko problem dostawców rozwiązań sztucznej inteligencji.
Tak, i rzeczywiście myślę, że analogia pana redaktora do przepisów rozporządzenia o ochronie danych osobowych RODO jest rzeczywiście bardzo, bardzo adekwatna. Co prawda, jeśli chodzi o przetwarzanie danych osobowych, tu właśnie trudno sobie wyobrazić prowadzenie biznesu bez tego procesu. Na razie jeszcze możemy sobie wyobrazić prowadzenie biznesu bez wykorzystania sztucznej inteligencji, ale pewnie stopniowo ten stan będzie się zmieniał. I rzeczywiście Unia Europejska postanowiła może nie być pierwsza w zakresie rozwoju systemów sztucznej inteligencji, ale być pierwsza w zakresie regulacji. I przyjęła już w sierpniu 2024 roku akt prawny, jakim jest rozporządzenie w sprawie sztucznej inteligencji. I to, o czym rzeczywiście przedsiębiorcy powinni pamiętać, to że stopniowo przepisy tego aktu będą rozpoczynać swoje stosowanie. I pierwszą taką datą graniczną była rzeczywiście ubiegła niedziela 2 lutego 2025 roku, kiedy weszły nam pierwsze przepisy, te dotyczące najbardziej ryzykownych systemów, takich, które związane są z nieakceptowalnym ryzykiem. Kolejną datą będzie sierpień, 2 sierpnia 2025 roku. Wtedy wejdą nam przepisy dotyczące kar, czyli teraz mamy pewne obowiązki, ale żadnych kar nie mamy, i przepisy dotyczące zarządzania w ogóle sztuczną inteligencją, więc powstaną na przykład organy krajowe, jak organ chociażby w Polsce, który będzie zajmował się właśnie nadzorem nad rynkiem sztucznej inteligencji. Natomiast wszystkie pozostałe przepisy, przede wszystkim te najistotniejsze dla przedsiębiorców, o tym myślę zaraz sobie powiemy dlaczego, zaczną być stosowane od 2 sierpnia 2026 roku, więc teoretycznie czasu jeszcze trochę jest, ale mając na uwadze bardzo szeroki zakres obowiązków wprowadzanych przez te przepisy, jest to okres zaprojektowany właśnie na przygotowanie się do ich stosowania, tak żeby przedsiębiorcy odpowiedni czas mieli na to, żeby dostosować swoje działanie do tego rodzaju wymogów i obowiązków.
Patrzę na te przesłanki wysokiego ryzyka i zastanawiam się, co tutaj dla małych i średnich przedsiębiorstw, poza tymi, które zajmują się oprogramowaniem i usługami związanymi z oprogramowaniem, zarządzaniem bazami danych czy porządkowaniem tych baz, co tutaj mogłoby być szczególnie takie ryzykowne? No bo o co chodzi w niedopuszczalnym ryzyku, które, jak rozumiem, w tej chwili już nas obowiązuje? No, na przykład nie wolno wykorzystywać podatności w oparciu o sztuczną inteligencję. Czyli profilujemy sobie delikwenta, widzimy na podstawie wielkiego zbioru danych, co on na przykład lubi i podsuwamy mu w taki sposób komunikat reklamowy, żeby złapał się na haczyk. No ale do tego trzeba mieć takie wielkie zbiory danych, trzeba by być w stanie sprofilować. No tego drobny przedsiębiorca na ogół nie jest w stanie zrobić. Nie wolno nam, i to chyba jest jedna z najlepszych rzeczy, które zostały wprowadzone, nie wolno nam stosować punktacji społecznej, czyli na przykład przypisywać ludziom punktów po to, żeby określić ich uprawnienia do różnych rzeczy. No jak wiemy, w Chinach po pewnych protestach przeciwko bankom część obywateli nie mogła wjechać metrem do centrum miasta, bo po prostu nie byli wpuszczani, bo wykazali się aspołecznym zachowaniem, bo im przyszło do głowy robić jakieś protesty. Nie można na przykład oceniać lub przewidywać ryzyka związanego z indywidualnym przestępstwem, co z kolei jest No, rozumiem, że to dla prawników jest bardzo ważne, prawda? No bo jak jest domniemanie niewinności, to nie możemy zakładać, że ktoś prawdopodobnie popełni przestępstwo i w związku z tym już go w jakiś sposób sankcjonować.
Dokładnie.
No nie możemy na przykład biometrycznych kategoryzacji stosować, żeby wydedukować jakieś cechy chronione, cokolwiek to jest. Nie można też stosować zdalnej identyfikacji biometrycznej w czasie rzeczywistym na potrzeby ochrony porządku publicznego w przestrzeni publicznej, co postrzegam jako rodzaj takiego samoograniczenia administracji. Chociaż o ile pamiętam AI Act, to tam są pewne furtki, które w przypadku zagrożenia bezpieczeństwa publicznego można wykorzystać. Czyli jednak komuś będzie wolno takie systemy tworzyć. Pytanie, czy one powstaną w Europie. No i pytanie, czy te samoograniczenia to jest więcej bezpieczeństwa, czy więcej niebezpieczeństwa, że ktoś będzie musiał dostarczyć te na wszelki wypadek rozwiązania i one nie będą europejskimi. No bo tutaj nie będzie wolno nad nimi pracować.
Ja myślę, że zdecydowanie te przepisy dotyczące zakazanych praktyk są potrzebne, ale to, co może trzeba podkreślić, to już trochę wybrzmiało z wypowiedzi pana redaktora. Część tego rodzaju zakazów już obowiązuje, to znaczy chociażby zakaz wykorzystywania różnego rodzaju reklamy podprogowej, będącej poza świadomością danej osoby, czy manipulowania różnymi treściami, czy wykorzystywania słabości. Tego rodzaju przepisy już obowiązywały, jeżeli chodzi o nieuczciwe praktyki rynkowe, jeżeli chodzi o kwestie profilowania czy przetwarzania określonych danych, czy kategoryzacji biometrycznej. Częściowo również tu będzie zazębienie z przepisami dotyczącymi ochrony danych osobowych. W związku z tym nie wszystko jest tu nowe, natomiast tu mówimy rzeczywiście o tych praktykach, które dotyczą wykorzystania systemów sztucznej inteligencji. To jest osobne zagadnienie, jak je definiować, bo to jest rzeczywiście ogromny, ogromny problem na gruncie AI Actu. Natomiast jeżeli chodzi o te praktyki przywołane przez pana redaktora, one zgadza się, w większości dotyczą pewnego wyższego już nazwijmy to poziomu różnych systemów, które albo są wykorzystywane przez organy publiczne, albo wymagają olbrzymich środków, w związku z tym nie dotkną pewnie tych małych czy średnich przedsiębiorców. Natomiast niektóre z tych praktyk rzeczywiście jakiś punkt zaczepienia mogą mieć i taką praktyką również zakazaną będą na przykład systemy rozpoznawania emocji w miejscu pracy. Czyli wprowadzenie jakiegokolwiek systemu, a tego rodzaju systemy na rynku już funkcjonują, który pozwalałby na przykład ocenić, na ile pracownik stresuje się w miejscu pracy, albo jak podchodzi do określonych zadań, jak reaguje na nie, ale właśnie przez pryzmat jego emocji. Tego rodzaju systemy również będą zakazane i tu nie ma, jedynym wyjątkiem jest właściwie wprowadzenie takich systemów dla celów czy bezpieczeństwa, czy medycznych, gdyby na przykład były przesłanki do tego, żeby na podstawie analizy emocji takiego pracownika jednak uchronić przed określonym niebezpieczeństwem związanym z jego złym stanem zdrowia.
Innym przykładem, myślę, który może być jakoś dla niektórych przynajmniej grup przedsiębiorców istotny, no to jest wykorzystywanie systemów, które w sposób nieukierunkowany pobierają wizerunki osób fizycznych chociażby z internetu, po to, żeby rozpoznawać na podstawie zdjęć te osoby, czyli rozpoznawać ich wizerunek. Tutaj tego rodzaju systemy również nie będą możliwe do wykorzystywania.
Na koniec krótko, czy w obliczu tej regulacji pańskim zdaniem zarzuty osób, które są związane z technologiami sztucznej inteligencji, że to jest taki sztywny kołnierz, który uniemożliwia rozwój, są uzasadnione?
Częściowo muszę powiedzieć, że pewnie tak, to znaczy nie mam wątpliwości, że ten akt jest potrzebny i dobrze, że został przyjęty, natomiast być może część rozwiązań, które się z nim znalazły, są nieco przedwczesne. To znaczy systemy, w ogóle sztuczna inteligencja jako technologia, no ten największy boom właściwie od 2022 roku, nieustająco się zmienia, rozwija, a w związku z tym trudno jest nadążyć za tymi rozwiązaniami i to widać nawet w pracach nad tym systemem, nad tym rozporządzeniem. Rozporządzenie, pierwszy projekt w 2021 roku się pojawił, a już kilkukrotnie zanim został przyjęty, zmieniano zupełnie podejście do tego, jak na przykład definiować systemy sztucznej inteligencji. I w tym zakresie być może, mając na uwadze, jak szerokie obowiązki i wymogi wprowadza ten AI Act, to niektóre z nich być może są przedwczesne i mogą rzeczywiście stanowić pewną tamę dla rozwoju tej technologii, mimo że samo rozporządzenie przewiduje różnego rodzaju rozwiązania, jak piaskownice regulacyjne czy złagodzenie wymogów na przykład co do start.
Innowacji. Dr Krzysztof Riedl, radca prawny, Kancelaria Łaszczuk i Wspólnicy. Dziękuję serdecznie.
Bardzo dziękuję.